Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. Fuck that shit cause I ain't the one for a punk motherfucker with a bat and a gun to be beaten on and thrown in jail. We can go toe to toe in the middle of a cell.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą.
Siemaneczko, siemeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon.
Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda?
Już ósmy odcineczek naszej zajebistej serii.
No przyznaj.
Przywitaj się kolejku i powiedz, dlaczego na należy nas oglądać.
Żyć.
Bo... Ym... Hmm, co to powiedzieć takiego dobrego?
Bo jest zdjęcie z koszulką w grze za sto lajków, ziomeczki, dokładnie.
Nie, lecimy tak. Bo Jezus, Jezus tak chciał. I w ogóle yy, dziękujemy wam widzowie za trzynaście lajków pod pierwszy film. No, zdecydowaliśmy, że pójdziemy do burdelu za to dla was.
Dokładnie w następnym odcineczku pójdziemy do burdelu. Dlaczego nie jestem w miejscu z tą Keirą, Metz, tam gdzie byłem, bo postanowiłem poszukać, pochodzić po takich lochach, postanowiłem to nagrać. Potem okazało się, że odcinek ma czterdzieści minut, tak bym go nie wrzucił, bo trochę nudny. A teraz się okaże, że będziemy teraz mieli chyba jakąś walkę. Keira Metz jest naprawdę zajebistą dupeczką, mógłbym ją nie tylko dymać, a tu mamy jakiś kolesia, no. Mógłbym nie tylko dymać, ale także chodzić na różne ekspowiska. Słuchajcie, ziomeczki, zaraz będziemy mieli tu walkę z jakimś kolesiem, bo też przychodziłem, akurat na nim wpadłem, z tym kolesiem dzikiego gonu. Akurat zaraz wam opowiem.
Czeka na nas.
Czeka na nas, właśnie. Dobra, to sobie posłuchajcie teraz. Wygląda trochę jak taki truposz w zbroi, nie żeby co, nie?
Uparty jesteś, Dła.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić.
To naprawdę, ta Keira to jest bardzo miła kobieta, to jest bardzo życzliwa, bardzo e, dobra kobieta, która tak naprawdę mogłaby mi zmywać gary, moim zdaniem.
Ciekawe, ile wytrzyma.
E, kurde, czemu nie, nie wyciągnąłem tego miecza, no? No. Ale mu cios krytyczny walnąłem, dobra. To co? Lubisz takie klimaty, ziomek. A idź, on, on ma, on bardzo, bardzo długi topór ma.
Okej. Jest ta kusza, nic mi nie zabiera, bo próbowałem ostatnio. Patrzcie, ziomeczki, masz y, kuszę. Pochodnia też. Też nie, jakim też. Strona umysłu, ale angst, działać tak angst, wiecie, że...
Nie rozśmieszaj mnie.
No właśnie, nie rośnie jakiś Macbeth, Macbeth, jaki Macbeth, czytałeś Macbetha w ogóle? Bo ziomeczki, czytaliście Macbetha? Piszcie w komentarzach, czy czytaliście Macbetha, czy podoba się ta książka. No dobra, ale go wziąłem do tego, jakbym miał petardy, no, ale usłyszałem wszystkiego takiego golema. Eee... Kurde, czemu on mi zabiera, więc... Dobrze! Kurde, otwiera...
Patrz, on otwiera przejście!
A, teraz walczymy z pieskami. Kamil na pewno zamiast... To było... Na Kamila to, to ten pies byłby po prostu idealnym. Kurwą się leka, no, no nie, no. Ogarnięcie dzikiego gonu. Walczyłem już z takimi pieskami, są naprawdę bardzo słabe. Równie to może być ze mną. Okej. Tego... Tego... To jest już z nim walczyć od nowa, no. Mitral. Jest naprawdę zjebek, zjebek mocny, no. Mm. A skórze go jakoś jakby nie weje, może medytacja, nie jest możliwa medytacja, no. Jezu, wszystko wymarnowałem na jeszcze pieczonego kurczaka. To mogę to robić w czasie walki, o. To na cztery. To mu schodzi. Może jest jakiś sposób na dziada, żeby na przykład go... Okej, walcz, aż wstyd. Ale będę go tak powoli go tak rozwalę w sumie.
Szkoda, że nie mam jakiś, nie jestem tą Keirą, bo to, to Major to by lepiej to jakoś załatwił, a tak to ja się z nim teraz pieprzył tutaj, no tyle, nie. Kusza ma niby nieskończoność tych strzałek. A jak na przykład e, tarcza ochronna. E, rejon ognia. Bo nie trafiłem oczywiście. Ej, ziomy. Pewnie się znowu zlekam. Ta, ta Keira w ogóle mu zdaje jakieś obrażenia? Jakieś cokolwiek? Tak. Dodaję mu, zresztą jest jakiś mocny ten dziad. Znaczy mocny. Mocny taki, wiecie. Ten. O, do, do, dobrze mu, dobrze mu zadaje Igni. To, to go przytrzymamy. No to, to on jest easy teraz. Ja mam jego technikę, będę go tak podchodził i będę z tego Igni go. Kurde, wziął mnie. No to leżę. Ale wiecie co, ziomeczki, to jest... Gdyby ta Keira jest w sumie, w sumie Major od eliksirów, to jest... Ona by mogła mi sprzedać jakieś fajne itemki albo dać coś za darmo. W sumie jestem teraz takim boyfriendem, trochę takim, wiecie. On tak mi tutaj zagrywa, przez całą tą drogę tak zagrywało mi się, że chcę Geraltowi pokazać, że jest chętna czy coś takiego, ale wiecie, jak to się mówi, ee, nie wywołuj wilka z lasu, bo wilk cię, nie wywołuj kozy z lasu, bo jak to mówi się, mówił guślarz, nasz wielki przyjaciel. Będę, będę go tak próbował. Ona mi tu nie zdechnie, ta Keira.
Dobra, daj mi to przejść, klon.
Nie spada.
Schodź z kompa i ja ci to przejdę. Używasz bloku?
On jest za mocny właśnie, debilu, bo mu cały czas używał bloku, jakbym on, on, on łamie mój blok zawsze cały czas. I to jest chyba... Ja mówię, nie, nie używam bloku, no co ty kurwa. A, dobra.
Kuszy, idioto.
Skuszy, patrz. Patrz, patrz co kusza mu robi. Jak, jak wceluje, on się rusza. Jeden. A, wiesz co, trzeba go znakami tutaj. O, ja mam dobrą technikę na niego, więc spadaj. On strasznie mało hapsów, to mnie też denerwuje. Ekwipunek, to ekwipunek. Ja mam alchemię to mam.
Może bym... Wiecie co w sumie? Alchemię zrobimy sobie jakąś. Sobie, ee, brakuje składników, brakuje... Już masz ten przedmiot. Wszystkiemu brakuje składników, kurczę. A to zrobię zaraz. A, bo to jest easy. Mam, mam technikę na niego. Ale tu zwaliłem ten, ten, ten znak. On, on jest taki, wiesz, klonu. To jest taki jak guślarz trochę. Jak mu kosę dasz, to za, to się... Co jest? To co? Znowu nie trafiłem. Hmm. Jest tutaj... Jest tutaj w boku teraz. Muszę ja sobie odejść z niego. Ta Keira w ogóle nic mu nie zadaje, tylko go... Dobrze! Diabeł.
Nie rozśmieszaj mnie.
No to jest taka technika, jak masz takiego mage'a jak... O, jak masz takiego właśnie. Takim w kącie go weźmie. Patrz, jak go wziąłem, patrz, jaka technika na niego. Masz. Bo to nie trafiłem akurat. To, że on się zlekał, to mnie denerwowało trochę, bo... O. Trochę nudne to wiem, ziomeczki, ale to też, też są takie rzeczy w tej gierce. Jak go zejdę, mam nadzieję, że będą jakieś, z niego fa jakieś fajne locy. To tak... No. Takie wiecie, ziomeczki, takie trochę tak, taka napierdzielanka lekka. I z tym F C I, ko koksiki, moi drodzy widzowie nasi. Napisałem ten egzamin, napisałem z klonikiem. Idę, dzisiaj miałem oczywiście gadanko, czyli speaking. No i wchodzę tak do tego, patrzę, jakaś kobieta taka patrzy na mnie, no co z niego będzie, nie? Co z niego będzie, czy on coś tam, tam to zdanie? I jest! Rozwaliłem tego zjeba.
Jeszcze jedna szczelina!
Kurde, jeszcze jedna szczelina, shit. Jebane ogary, no. To se regeneruje to życie.
Kurde, mają... Mają tą ochłonę. Mają osłonę, ja się teraz kurwa wszystko zleka mu się.
Idioto, musisz szybko te pieski zabijać, cepie.
Ja wiem. Dobrze! Macbeth, ta, Macbeth, dokładnie. Też lubię Macbetha. Bardzo, Mac- Macbeth to bardzo fajna historia o, o człowieku, który oszalał, bo grał kurwa za dużo w gry komputerowe. Takie zjebane wiedźminy, bo... Bo to kurwa w inne gierki to... On, on jest głupi ten koleś, naprawdę. On, kurwa, on, on powinien... Jest w takiej elitarnej grupie tych zjebów, to powinien reprezentować sobą coś, a tutaj... Wiecie... Ta walka kurwa będzie strasznie długa, moim zdaniem. Jego... Jakby miał jakieś leczenie, jakieś potki. A. No i znowu... Poszedł z naszego kochanego konta. Myślę, że to wpłynęło trochę na jego psychikę, że e, bije go baba i facet go jeszcze e, napierdala do tego. Kurde, znowu nie trafiłem, nie mogę tego wystarczająco tak podejść, wiecie. O, tutaj, tu, tutaj byłoby idealne miejsce, gdybyśmy go tutaj zagonili. Jednak ja i Keira to jest jednak dobra. To jest tak dobra, to jest jednak do, dobry duet. Bo ona... Tak zawsze w gierkach mage plus, plus takie tanki, albo takie dystanse. Ona, ona, go, ona go tak ogłusza jakby. A ja mogę, mogę moją magią... Mogę ma moją magią go tutaj otumanić trochę, bo... I zabrać mu hapsy. Jestem taki, jestem takim magiem od damage'a, on tak od spowolnienia i... Ogólnie fajnie to wygląda. O, widzicie. Zadaję mu kolejnego damage'a. A czemu on jest taki mocny, no? Co, co prawda te moje strzały z kuszy go też...
Dużo, dużo tu nie daję, nie wnoszę do tego, ale on, on też jeszcze otumania. To jest genialna taktyka na niego, patrz, Klonu, widziałeś to, zrobiłeś taką taktykę kiedyś? Że ja go, ja go tak ogłuszam i tak się się jego remanca? I patrz, i teraz napierdzielam jego, co o tym myślisz?
Chujowe.
O, Klonik oczywiście nie jest hejterem, Klonik jest oczywiście, szanuje wszystkich. Nie jest też chamem, nie? Dlatego bardzo miło skomentował moje genialne, moją genialną taktykę. A, bo już tu, tu dycha, nie? Pewnie, pewnie ostatecznie go i tak nie zabijemy. Czemu oszołomienie nie zabiłem go? Nie mogę też... Nie angst, ja chcę Igni. Igni jest na niego zarąbiste. O, Keira, gdybym miał taką Keirę, no cholera, wszędzie sobie. Nie dość, że, nie dość, że zabiega o moje względy, to jeszcze zrobimy wszystko. Może nie tylko chodzi o walkę, nie chodzi, nie tylko jeśli chodzi o walkę, nie? Jest! Zarąbałem go i dobiłem level. Dawaj lo, lo, loty, blacha z srebra jakiegoś, tutaj diamenty. Dobrze, Jezus. Jezus, świetnie. Ziomeczki, a! Wreszcie go zajebałem.
Laren.
I wekspiłem level.
Lud.
No dobrze, zobaczmy te wiadomości.
No.
Zireael. To miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu zbyt długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Spróbuj dotrzeć tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio.
Pierdziele, Keira jest czemu?
Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje. Psia krew!
Mm.
Może to i lepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję.
Przetrząsnęli wszystko, a gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ani o Elfie, ani o Ciri.
No cóż, wiemy, że dobrze ją znał, podróżowali razem.
Wiedźmy z krzywuchowych bagien.
Z krzywuchowych moczarów.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Ale ja przecież nic...
Hmm.
Znasz te wiedźmy?
Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu.
No i ziomeczki, czyli...
Wiedźmy nie tolerują intruzów, ale pomagają miejscowym. Ponoć to one powstrzymały zarazę w Velen.
Hmm, wszystko pasuje, pomagają miejscowym.
A ty co o tym myślisz?
Chętnie uznałabym to za bajanie starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Velen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
No jasne, pewnie cię opętały już. Jakby idziemy tych bagin.
Jak do nich trafić?
Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy.
Znaczy jakieś zagadki pieprzone.
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Będę musiał przekonać się sam.
Weź tę księgę i przeczytaj ją. Ja naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri. No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem.
No i dobra, rozwaliliśmy tego.
Dobry pomysł.
No w sumie niezły pomysł, żeby stąd wyjść, nie?
Po co tu w ogóle przyszliśmy?
Używając wiedźmińskich zmysłów. Tu to jest jakieś wyjście.
Dziwny medalion drga, a przecież nic tu nie ma. Co jest z tą ścianą?
No Keira Metz rozwaliłem swoimi spelami.
To iluzja. Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć i dlatego wzięłam to ze sobą.
To? Czyli co?
Oj, ci nie, nie dość to masz...
Oko Nehaleni służy do rozpraszania iluzji. Łatwo je skonstruować, więc możesz je zatrzymać. Na pewno ci się przyda.
Jaka ty jesteś miła, naprawdę.
No, i za każdym razem będzie ci o mnie przypominało.
Mm, dzięki.
Oj, ci no widzicie, ziomeczki.
Proste, prawda?
Mhm. Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście.
Słuchajcie.
Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście.
No to chodźmy stąd wreszcie.
Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek.
Magiczne co tym razem?
Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc, a skoro raczej tu nie wróci, mogę go sobie sama wziąć. O ile go znajdę. Pomożesz mi?
Jezus, no. O, pomogę ci, bo jesteś kobietą i jesteś miła.
Tak, pomogę.
No to świetnie, chodźmy.
Ale gdybyś była na przykład facetem i byłaś niemiła, to bym ci nie pomógł.
Gwella Glan! Na pewno coś tam znajdziemy.
E, no i co? No i byłem na tym F C i ziomeczki. Klona, jak to wyglądało? Jak wychodziłem z F C i widziałeś, to ludzie sobie bili brawa? Tak.
To mi wygląda na kolejną zagadkę.
I e, Klonik potwierdza. Ziomeczki, słuchajcie. Ja zobaczę, ile teraz tu się nagrało mi, a jak będzie wszystko ok, to e, wrócę do was, ok? Ziomeczki, dobra, to zobaczymy, pa. Ziomeczki, słuchajcie, mamy już dwadzieścia minutek nagranego materiału. A więc jest to wystarczająco, żeby tutaj w tym momencie zakończyć nasze świetne zmagania. Ja razem z Keirą poszukamy tego, tego główienka i stąd wyjdziemy. Jak będzie coś ciekawego, to nagram odcinek od momentu, w którym coś się zacznie dziać. Ziomeczki, słuchajcie. Um, więc y, następny odcinek chyba pójdziemy do burdelu, jak nam się uda, chyba że będzie coś fajnego tutaj. Do zobaczenia, trzymajcie się, srajcie, komentujcie, subskrybujcie, pierdźcie, lajkujcie, pozdrówcie rodziców, jeśli wam nie zdechli, bo nie zmienili się w porońca. Ziomeczki, pamiętajcie o tym, że sto lajków to film bez koszulki. Do widzenia.